Cześć wszystkim, pozdrawiamy z Dolnego Śląska. Zapraszamy na Anarchistyczne Kalendarium, cotygodniową audycję w Radio Zamek Nadaje. Marzec dwa tysiące dwudziesty piąty, odcinek numer jeden, podzielony na cztery części. Część pierwsza. piętnastego marca, czyli pojutrze, będziemy obchodzić Międzynarodowy Dzień Przeciwko Brutalności Policji. Z tego powodu w różnych miejscowościach na świecie odbywają się demonstracje, chyba największe w Montrealu w Kanadzie. Również w Polsce w różnych miastach z grupami anarchistycznymi, no nie słyszałem o innych grupach, które tego dnia coś robią. Ten dzień, jak i cały problem, często jest nagłaśniany, jak choćby we Wrocławiu demonstracje w roku dwa tysiące szesnastym i innymi akcjami antypolicyjnymi w latach późniejszych. W Warszawie rok temu skład Zaczyn piętnastego marca organizował benefitową imprezę Taniec przeciwko policji, a Wrocław na urodziny Samby, czyli wrocławskiej sekcji Rytmy Oporów, wywiesił baner przeciwko państwu i policji. Mówię o tym po to, żeby pokazać, że są różne możliwości nagłaśniania tego dnia i zachęcić do działań, choćby jednoosobowych, takich jak wywieszenie baneru, plakatu, napisanie tekstu, udostępnienie tego lub innego materiału i tak dalej. Część druga. Anarchistyczny Czarny Krzyż, czyli A C K, jest międzynarodową siecią grup anarchistycznych i pojedynczych osób pomagających więźniom i osobom represjonowanym za antyautorytarne przekonania i działalność społeczno-polityczną. W Polsce aktywne ośrodki A C K mamy w Galicji, w Poznaniu, w Warszawie, gdzie również działa kolektyw Szpila, o którym warto tu wspomnieć, i we Wrocławiu. A C K jest organizacją międzynarodową. W Polsce dobrze pokazuje to A C K Galicja, która od wielu lat wspiera anarchistów zza wschodniej granicy. Niektóre ośrodki, tak jak Wrocław czy Poznań, od lat prowadzą ubezpieczalnię A C K. Pozwala ona na pomoc osobom, które za swoją działalność wolnościową wpadli w tarapaty. Zachęcamy do solidarnościowego ubezpieczania się. Dzięki tej twojej małej cegiełce możliwa będzie pomoc innym albo tobie. A C K Warszawa wydaje gazetę Bez Krat, której najnowszy numer można kupić od właśnie A C K Warszawa albo od A C K Wrocław. Tu jeszcze zareklamuję, choć troszkę w innym temacie, ale kilka dni temu mieliśmy Dzień Kobiet i Federacja Anarchistyczna Wrocław wydała najnowszy numer gazety Wojna, którą też można u nas nabyć. Chętne osoby proszone są o kontakt, ale wróćmy do magazynu Bez Krat. Jeśli jesteś chętny, chętna, żeby go nabyć, to prosimy o kontakt, a warto ten magazyn polecić ze względu raz na dobre treści, ale też dlatego, że każdy kupiony numer wspiera A C K.
Warto założyć swoją grupę, czy choćby inicjatywę antyrepresyjną. Jest to w Polsce o tyle łatwiejsze, że w razie chęci można zwrócić się do innych ośrodków anarchistycznych i dołączyć do sieci. W internecie można znaleźć broszurę zatytułowaną Tworzenie grupy A C K Przewodnik. Oczywiście każda grupa może ustalać własne zasady czy inne nazwy grup. Chodzi o samą ideę. Część trzecia. Ale wróćmy do policji. Powinniśmy uświadomić sobie, czym jest ta struktura i jakie są jej cele. Przede wszystkim policja została stworzona po to, by bronić bogatych przed biednymi. Nie zmieniło się to w Polsce już od ponad stu lat. Ponadto trzeba pamiętać o tym, że policja posiada monopol na przemoc i jest zbrojnym ramieniem państwa. Często łamiąca prawo, którego przestrzeganie oficjalnie powinna strzec. Bezkarna. Brutalna była od zawsze, bo ta brutalność jest wpisana w ich działanie. Nie jest to w żadnym stopniu nowe zjawisko, podobnie jak oskarżenia o upolitycznienie policji. Policja jest upolityczniona z definicji. Zarówno historia, jak i życie codzienne udowadniają nam to. Zaufanie do policji w społeczeństwie. Ludzie wierzą, dopóki nie będą mieli z nią do czynienia. Tak jest bardzo często. Wtedy są wręcz zszokowani. Wezwana policja okazuje się strukturą, na której pomoc liczyć nie można. Skrzywdzone osoby zgłaszające pomoc na policję są zbywane i wypytywane, ile wypiły, jak były ubrane i tak dalej. trzydzieści sześć lat temu w Polsce zmienił się system polityczny, ale mimo oczekiwań policyjna pała wciąż rozpędza się nad głowami ludzi w Polsce. Wraz z upływem lat dowiadują się o tym kolejne grupy. Coraz mniej osób bezmyślnie broni policji, gdy ta pacyfikuje jakieś grupy społeczne. Te zdziwione, zszokowane osoby, które wcześniej żyły w przekonaniu, że nic im nie grozi, bo nie robią niczego złego, a na przykład anarchiści są przez policję atakowani, bo na pewno był ku temu powód, często były zdziwione, gdy na strajkach kobiet ta formacja psikała gazem, ciągnęła po ziemi i rozbijała ich demonstracje. Funkcjonariusze policji są narzędziem, bojówką każdego państwa. Wczoraj mogli być kobiety, dziś rolników, jutro anarchistów, pojutrze kibiców, a później pielgrzymów. Część czwarta. Słownik języka polskiego definiuje słowo brutalny w następujący sposób. Agresywny, bezwzględny, nadużywający swojej siły lub przewagi. Ponad sto osób w ciągu pięciu lat zostało zamordowanych przez pracowników policji w Polsce, w tej najnowszej historii, całkiem niedawno. Przemoc w radiowozach, na komisariatach i wszędzie tam, gdzie ciężkie albo nawet niemożliwe będzie tego udowodnienie, jest na porządku dziennym.
W ostatnich latach głośno było o zamordowanych przez policję między innymi Bartku Sokołowskim z Lubina, Adamie Czerniejewskim z Konina czy Igorze Stachowiaku z Wrocławia. Niektórych może dziwić to, że mundurowi otrzymują karę kilku, a nie dwudziestu pięciu lat za morderstwo. Nie zapominajmy jednak, że policja, podobnie jak sądy, są częścią tego samego państwa. O niektórych sprawach związanych z brutalnością się dowiadujemy. O zdecydowanej większości nie usłyszymy inaczej niż od samych poszkodowanych lub ich bliskich. Polecam podcast zatytułowany Co jest nie tak z policją i jak ją zastąpić na koncie Posłuchaj o anarchizmie. Zachęcam do wspierania, wstępowania i zakładania inicjatyw, które będą budowały alternatywy do państwa i jego organów. Część piąta. dziewiątego kwietnia tego roku w Krośnie Odrzańskim odbędzie się demonstracja pod tytułem Walka o prawa człowieka nie jest czynem chuligańskim. Organizujemy bezpłatny wyjazd z Wrocławia. Jeśli ktoś jest chętny, to zapraszam do kontaktu. Czy policja jest tworem, który da się naprawić? Czy jej działalność zmniejsza przestępczość? Co jest powodem tej przestępczości? Czy ma to związek z nierównościami ekonomicznymi? Czy ważniejsze jest dobre, zgrane sąsiedztwo, czy kolejne pieniądze dla policji? Z tymi pytaniami Was zostawię. Dzięki za wysłuchanie, do zobaczenia za tydzień. Tylko nic nie robienie niczego nie zmienia. Federacja Anarchistyczna Wrocław. Dołącz do nas. w w w kropka wolny wrocław kropka p l.